Cześć, z tej strony Seba.pl, a w tym poradniku pokażę Wam, jak nagrywać program Audacity i odszumić głos w nagraniu. Potrzebujemy programy Audacity i GoldVave. Programy są bezpłatne, więc będziecie mieli link w opisie. Otwieramy nasz program Audacity. Nagrywamy jakiś dźwięk. Cześć, tu Seba.pl. Zapisujemy. W moim przypadku to będzie moje nagranie 1. Zapisujemy. Otwieramy program GoldVave. Klikamy Open. Otwieramy nasze nagranie. I teraz Wam pokażę, jak odszumić mikrofon. Klikamy Noise Reduction. I tutaj jak ktoś ma dobry mikrofon, wpisuje mniej, a jak ktoś ma słaby, więcej. W moim przypadku to będzie gdzieś 40%. Klikamy OK, wpisuje się i oto efekty. Cześć, tu Seba.pl. Można oczywiście jeszcze zmniejszać. O, tutaj sobie zmniejszę do 50. Cześć, tu Seba.pl. Jak widzicie, coraz mniej. Zrobię 70. OK. Cześć, tu Seba.pl. No, dziękuję za obejrzenie filmiku.